Siemanko, witam Was na kanale Świat Hanysa. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Życzę Wam przede wszystkim zdrowia, bo to najważniejsze, szczęścia, miłości, wspólnego czasu spędzania w gronie rodzinnym, pozytywnego myślenia i dużo prezentów. Ogólnie to będzie moja pierwsza wigilia, którą będę spędzać w domu. Od sześciu lat każdą wigilię spędzałem w, w autobusie. W tym roku udało mi się dostać trzy dni wolnego, także ja, kurczę, super zadowolony i tego samego wam życzę, żebyście właśnie ten specjalny dzień spędzali w gronie rodzinnym, a nie w kabinie ciężarówki, czy w autobusie, czy w ogóle w pracy. Tego wam życzę. E, chciałem skorzystać z okazji i podziękować wszystkim za wspieranie mojego kanału, za subskrybowanie, za dawanie łapki w górę i za komentowanie. Dzięki wielkie za wspieranie mojego kanału. Także pozdrawiam wszystkich i życzę Wam miłej Wigilii.